Unia Europejska to są wielkie korporacje podporządkowane wielkiemu systemowi władzy, czyli właściwie taki marksizm w pełnej postaci.
Nie są przypadki, to są właśnie takie subtelne metody programowania ludzi na to, żeby już sami kontrolowali swoje zachowanie, sami już limitowali się, prawda, swoim własnym zachowaniu i to już jest taki behawioryzm, to już jest tresura na funkcjonowanie w takim nowym systemie, w którym wszystko będzie przydzielone, wydzielone, reglamentowane. Zostaliśmy wyzwoleni po to, żeby zostać skolonizowani i rozpoczęła się grabież, wywóz myśli technicznej, demontaż firm i tak naprawdę zaoranie rzeczywiście wszystkiego, gdzie Polska i w ogóle cały region mógł konkurować z firmami zachodnimi.
Dzień dobry, ja nazywam się Tomasz Strecker, a dzisiejsze spotkanie, które będę miał przyjemność dla Państwa poprowadzić, jak zwykle dotyczy tematu przedsiębiorczości. Dotyczy trudności związanych z tą przedsiębiorczością, ale też wielkich możliwości, które właśnie z tej przedsiębiorczości wynikają. Oczywiście realizujemy cały program w ramach Fundacji Wiara w Biznesie, która to organizuje projekt Chcemy mieć wpływ. A dzisiejszym gościem jest pani doktor Magdalena Ziętek-Wielomska. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
My się znamy już od jakiegoś czasu, bo razem z mężem zapraszam Was bardzo często do mnie do kawiarni na Chłodną 2/18, gdzie już pewnie z półtora roku albo około tego organizujemy spotkania, które stworzyły bardzo dużą społeczność. I te spotkania dotyczą zmian. Zmian, które zachodzą na bardzo wielu poziomach. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy dotknęli tych zmian na poziomie przedsiębiorczości. Na poziomie przedsiębiorczości, ale z punktu widzenia szczególnie Unii Europejskiej. Tych zmian, które mogą spowodować bardzo duże problemy już w najbliższym czasie w stosunku do przedsiębiorców, szczególnie z naszego kraju, gdzie mamy zupełnie inną strukturę przedsiębiorczości niż na zachodzie Europy, ponieważ u nas ten sektor, szczególnie MŚP, jest jeszcze bardzo, bardzo silny i chwała Bogu, że jest silny, bo daje on nam możliwość rozwoju i posiadania wolności. Chciałbym na samym początku zapytać się i żebyśmy na ten temat porozmawiali, bo bardzo dużo się mówi o wielkim resecie. Czy ten wielki reset też będzie dotyczył przedsiębiorców, czy raczej on jest skierowany tylko i wyłącznie w stosunku do szeroko rozumianych mas i zmiany ich myślenia?
Przedsiębiorczość i biznes to jest właściwie główny mechanizm i metoda wdrażania wielkiego resetu. Więc kiedy mówimy o kwestiach właśnie sytuacji przedsiębiorców i biznesu, to właśnie musimy rozumieć, że ta sytuacja jest ściśle związana z całą agendą wielkiego resetu. I to, co się dzieje, nie jest jakąś tam przejściową chimerą, nie wiem, zachcianką biurokratów, tylko to jest część całej agendy, która od kilku lat jest konsekwentnie wdrażana. I musimy mieć tego świadomość, dlatego że jeśli chcemy rzeczywiście tutaj wzmacniać sytuację polskich przedsiębiorców, szczególnie właśnie tych małych i średnich, to musimy wiedzieć, z czym mamy do czynienia i z czego ta, powiedzmy, wroga agenda wynika. Więc sprawa jest poważna i tak jak powiedziałam, nie jest to jakaś tam przejściowa zachcianka biurokratów, czy na zasadzie, że wielka korporacja gdzieś posmarowała, prawda, i dzieje się coś w interesie wielkiego biznesu. Nie, mamy do czynienia z gruntowną zmianą, przesterowaniem całego systemu i rzeczywiście Unia Europejska jest tutaj w centrum tej globalnej zmiany.
Ja mam wrażenie, że tu nie trzeba nic smarować, bo to jest po prostu w ten sposób działa ten system. Ta grupa współpracuje z drugą. Dzisiaj się skupiamy trochę bardziej na Unii Europejskiej, bo chociaż ona jest połączona z tymi wielkimi korporacjami. No to w takim razie, czego ci przedsiębiorcy z perspektywy współpracy Polski z Unią Europejską i wprowadzania nowych dyrektyw, regulacji, nowego prawa mogą się obawiać?
No przede wszystkim musimy rozumieć, że wielki reset polega na wdrażaniu zupełnie nowego systemu zarządzania społeczeństwem, systemu autentycznie odgórnego, gdzie docelowo, oczywiście teraz wiele osób pewnie potraktuje to jako pewne science fiction, ale jeśli się wczytamy w dokumenty w ogóle, nie wiem, czy Światowego Forum Ekonomicznego, czy Komisji <laughs> Europejskiej, dokładniej, to widzimy, w jakim kierunku to idzie i kierunek jest bardzo jasny, czyli odgórna reglamentacja wszystkiego, optymalizacja zużycia zasobów, gospodarka o obiegu zamkniętym, tak by się nic nie zmarnowało, łącznie z pojęciem tak zwanego dewzrostu, czyli odejściem w ogóle od liniowego rozwoju.
To zostanie tylko science.
Musimy to zrozumieć. To jest próba cofnięcia de facto świata do czasów sprzed rewolucji przemysłowej, czyli kiedy rzeczywiście wchodzi nowoczesny kapitalizm i mamy do czynienia cały czas z takim liniowym czy wręcz geometrycznym przyrostem wszystkiego. Tutaj chodzi o to, żeby to zatrzymać i wprowadzić jakiś taki świat trochę jak w Indiach, prawda? Czyli cykliczność, odtwarzalność, stała liczba populacji, kastowość również i nad tym wszystkim ma czuwać cały taki system zarządzania, reglamentowania, wydzielania każdemu, co zostanie mu w jakiś sposób przydzielone, czy to będzie zużycie energii, zużycie wody, żywność.
Kastowość również.
To już widać chociażby w różnych filmach science fiction, gdzie, nie wiem, Ludzie biedni na przykład nie mają prawa codziennie brać prysznica, prawda? Ciepła woda jest limitowana i to należy traktować poważnie, bo to wynika z tego systemu, że to właśnie tak jest zaplanowane, żeby stworzyć jakiś taki maksymalnie stabilny, samoodtwarzający się, optymalny system, w którym nic nie będzie się marnowało. I dlaczego tutaj tak ważną rolę odgrywają wielkie korporacje? No ponieważ poprzez wielkie korporacje taki system jest najłatwiej wprowadzić. Wystarczy, że mamy kilka dużych firm z danej branży, na przykład zajmujących się sztuczną inteligencją, więc wystarczy, że te firmy z sobą się porozumieją i ten system będzie wdrażany. Małe, średnie przedsiębiorstwa do tego się nie nadają, gdyż jest to system za bardzo zdecentralizowany. One nie znikną, ale one będą już ściśle uzależnione od tych wielkich i po prostu świadczące usługi na rzecz tych wielkich korporacji, oczywiście na warunkach wielkich korporacji.
Czy to się też zaczyna od sposobu zmiany myślenia na temat małych przedsiębiorców? Na przykład od deprecjonowania ich, od pokazywania, że są to tak zwani prywaciarze, właściwie powrót do tego okresu, do pokazywania ich jako wyzyskiwacza, a te wielkie korporacje mają, nie wiem, środowe, ciastkowe jakieś spotkania, tam nie wiem, czwartkowe, owocowe, czy owocowe czwartki to się chyba mówi. I tego typu wydarzenia, które jakby mają na celu pomóc, wychodzić naprzeciw, żeby ci ludzie się lepiej czuli, żeby czuli się bardziej zadowoleni w stosunku do tego, że przedsiębiorcy, szczególnie ci mali, średni, nie są w stanie sobie pozwolić na tego typu obciążenia, ponieważ muszą spędzić niesamowicie dużo czasu, żeby spełniać te wszystkie, chociażby na poziomie minimum, dokumenty, które trzeba wypełnić, no i te regulacje.
No i na tym polega właśnie ta metoda, prawda, wdrażania tego systemu, ponieważ wielkie firmy są do tego dobrze przygotowane, bo same ten system współtworzą. Wystarczy popatrzeć, jak działa Światowe Forum Ekonomiczne czy Komisja Europejska. W gruncie rzeczy te strategie są pisane w ścisłej współpracy z tymi wielkimi korporacjami, więc one od razu mogą się przygotować na wdrożenie tego, co same przygotowały. Ale przede wszystkim po prostu trzeba zrozumieć tą logikę myślenia, która jest dla przeciętnego człowieka zupełnie abstrakcyjna, czyli w ogóle, że można myśleć w taki sposób, patrzeć na całe społeczeństwo jak na jakąś taką wielką maszynę, która musi być optymalnie zorganizowana i wszystko musi być optymalnie po prostu wykorzystane. No i wtedy rozumiemy, dlaczego taka decentralizacja na poziomie gospodarczym staje się tutaj problemem. To jest taka, można powiedzieć, Systemu. Więc to idzie absolutnie w kierunku jakiejś takiej uniformizacji, takiego właśnie, jak to Niemcy mówili, Gleichschaltung, czyli takie rzeczywiście zgleichschaltowanie wszystkich, ujednolicenie, upodobnienie, no tak jak maszyna, prawda?
Powiedziałaś, w tą stronę idzie. My już widzimy te krótkoterminowe efekty, które się pojawiają, które zmieniają otaczający nas świat.
Tak, to tutaj mogę właśnie się odnieść do tego chociażby pojęcia bieda firmy. Ono już się pojawia w mediach, prawda? To już jest właśnie takie dyskredytowanie chociażby firm jednoosobowych czy małych przedsiębiorców, że to są właśnie takie bieda firmy. I też pojawia się ten wątek, że właśnie takie firmy są mało innowacyjne, nie wprowadzają nowych rozwiązań, że to jest nieefektywne, właśnie marnowanie surowców. Także w kontekście małych gospodarstw rolnych pojawia się już cała propaganda, że generują one wyższy ślad węglowy niż wielkie takie jakieś takie, można powiedzieć, kołchozy nowoczesne, czy raczej wielkoobszarowe gospodarstwa, no bo to nie są kołchozy, to jest bardziej czas wielkiego kapitału i takich, można powiedzieć, trochę junkrów, czyli panów ziemskich, bo to w takim kierunku idzie. I jak się czyta media, w szczególności te lewicowe, to tak czasem się pojawiają prawie że te same sformułowania, co z okresu kolektywizacji i właśnie tej walki z kułakami i z tymi chłopami. Tylko że tak jak mówię, to nie powinno nas zmylić, bo tutaj nie mamy do czynienia procesu <laughs> nacjonalizacji, tylko właśnie kumulacji firm, gospodarki w ręku wąskiej grupy.
To jaki może być końcowy efekt, jeżeli nie powstanie żadna grupa, jeżeli nie powstanie żadna siła, która będzie w stanie przeciwstawić się temu postępującemu procesowi?
No przede wszystkim musimy sobie uświadomić, że nasza percepcja rzeczywistości może się zupełnie rozmijać z obiektywnym znaczeniem tego, co się dzieje. I jeśli popatrzymy na to, w jakim kierunku prowadzą Europę ci, którzy nią rządzą, no to jest to świat naprawdę jak z filmów science fiction, czyli ze sztuczną inteligencją jako takim, nie wiem, megakomputerem, który będzie prowadził te wszystkie obliczenia i reglamentował.
Taki technokratyzm.
Taki technokratyzm, ale jeszcze na wyższym poziomie. Tutaj profesor Skarżyński, politolog, stworzył nawet takie pojęcie technokratyzm, czyli już w ogóle rządy techniki, już nie technokratów, tylko w ogóle rządy techniki, gdzie ta sztuczna inteligencja i ten cały taki cyfrowy system zarządzania w gruncie rzeczy będzie się samo obsługiwał, można powiedzieć, i sam będzie te wszystkie obliczenia prowadził i będzie wiedział, ile obywatel X ma prawa zużyć energii, żeby ugotować sobie obiad, podgrzać wodę i tak dalej, i tak dalej. Ile witamin, ile tłuszczu, ile białka, bo to widać wyraźnie, że to jest ta idea, która tych ludzi w jakiś sposób no, inspiruje, prawda? To jest świat, który budują. No więc musimy mieć w ogóle świadomość tego, że taki plan jest wdrażany i oczywiście ci, którzy go wdrażają, się tym nie chwalą, bo tak przeciętny człowiek jest przekonany, że gdyby tak było, to by <laughs> oni to powiedzieli, prawda? No, oczywiście, że tego nie powiedzą i oczywiście, że dokładnie wiedzą, co na danym etapie należy powiedzieć. I tak warto wskazać na to, że już teraz zaczęło się programowanie ludzi na funkcjonowanie w takim systemie, między innymi rosnące rachunki za prąd skłaniają wielu, wiele osób, wiadomo, do oszczędności, ale system podpowiada, jak oszczędzać, czyli na przykład, żeby robić pranie w określonych godzinach. Ja już to od kilku osób słyszałam, że gdzieś właśnie pojawiły się takie informacje, że najtańszy prąd, czy najbardziej korzystna taryfa, powiedzmy, nie wiem, między 14 a 16, że wtedy najbardziej się opłaca robić pranie. To nie są przypadki, to są właśnie takie subtelne metody programowania ludzi na to, żeby już sami kontrolowali swoje zachowanie, sami już limitowali się, prawda, swoim własnym zachowaniu i to już jest taki behawioryzm, to już jest tresura na funkcjonowanie w takim nowym systemie, w którym wszystko będzie przydzielone, wydzielone, reglamentowane i człowiek będzie tylko właśnie poruszał się od do.
Czy myślisz, że to taki jest pozór, że w tych godzinach mniej osób może używać prądu, że są jakieś nadwyżki, czyli to rzeczywiście może być zaplanowany element takiego wprowadzania, ustawianiu odgórnego planu?
To może być jedno i drugie, przy czym przez ostatnie dekady, odkąd pojawił się prąd, w jakiś sposób to nie było problemem, prawda? W jakiś sposób fachowcy to rozwiązywali, bo wiadomo, że w określonych godzinach zużycie jest większe, w nocy ludzie używają mniej, ale jakoś ten system działa, prawda? Nie mamy jakoś codziennie awarii prądu, czyli są to problemy absolutnie do rozwiązania, więc skoro teraz ludzi się programuje, żeby w określonych godzinach wykonywać określone czynności, to znaczy, że jest to już programowanie na coś nowego.
Chciałbym zapytać się ciebie, bo ja myślę, że jeżeli to jest gdzieś na zachodzie, to pewnie Polacy znajdą wyjście z tej sytuacji. I tu nawiążę do tego, czemu tak trudno jest to wprowadzić w naszym kraju, bo tu są miliardy pakowane. Unia Europejska już jest praktycznie całkowicie pochłonięta przez te korporacje i też ustawienia te wszystkie prawne są podporządkowane bardzo mocno Unii Europejskiej. Praktycznie pojedyncze ruchy, które gdzieś takie jak we Francji powiedzmy Le Pen, we Włoszech Meloni, chociaż one nie mają też dobrego odbicia w społeczeństwie, starają się coś zmienić. Natomiast jeżeli popatrzymy generalnie na Unię Europejską, to nawet we Francji czy we Włoszech, no we Włoszech jeszcze trochę więcej tego małego biznesu jest, Ale Unia Europejska to są wielkie korporacje podporządkowane wielkiemu systemowi władzy, czyli właściwie taki marksizm w pełnej postaci. Czemu tak trudno to jest zrobić w Polsce? Przecież my wydaje się, że powinniśmy być idealni do tego, bo dopiero co żeśmy tę komunę zakończyli w naszym kraju, więc można by ją odnowić.
To znaczy, no, w Polsce działają obce korporacje. Polska nie stworzyła własnych korporacji ze względu na to, że te korporacje no, były tworzone na Zachodzie od XIX wieku albo i dłużej, więc to są firmy, które budowały swoją pozycję przez dekady. Polska nie miała takiej możliwości. Również budowały w oparciu chociażby o kolonializm. Trzecia Rzesza, niemieckie korporacje się bardzo mocno wzbogaciły, wiadomo na czym. Więc tutaj one miały czas, którego Polska nie miała, prawda? Gdyby nie druga wojna światowa i potem okres PRL-u, to pewnie byśmy takie korporacje już mieli, gdybyśmy mogli na uczciwych zasadach grać, prawda?
Albo może by już je wykupili, bo to też dużo było takich sytuacji, że mieliśmy sieć swoich polskich cukrowni, chociażby po drugiej stronie Warszawy, Wedel, który też nie jest w polskich rękach, chociaż no od początku właściciel może nie był stuprocentowym Polakiem, no ale mimo wszystko była to firma, która działała na terenie Polski.
Też może być.
No i tego typu elementy rzeczywiście są niszczone, jeżeli nawet gdzieś się pojawią w zalążku. To co jest tego powodem? Czy to my jesteśmy jakiś inni?
No, Polska jest, nie no, Polska jest neokolonią. No nie po to Zachód nas w cudzysłowie wyzwalał z komuny, żeby tutaj mieć konkurencję. No to właśnie zostaliśmy wyzwoleni po to, żeby zostać skolonizowani. I wszyscy ekonomiści mówią, że naprawdę taki globalistyczny kapitalizm zaczął się po upadku Związku Radzieckiego, że wtedy rzeczywiście te korporacje, które nie miały jeszcze tak wielkiej władzy, one się, można powiedzieć, one się autentycznie utuczyły na naszym regionie. To było takie utuczenie się. Cały nasz region, cały blok wschodni rzeczywiście wpadł w ich szpony i oni się na tym właśnie naszym regionie, te korporacje się utuczyły. I wtedy rzeczywiście od tego momentu można mówić już o autentycznie takich globalnych korporacjach. Więc no, z punktu widzenia rozwoju tego systemu, który ja uważam za patologię, no to należy tutaj właśnie rozumieć tak naprawdę, że tu absolutnie nie chodziło o to, żeby nas wyzwolić, żebyśmy my budowali swój dobrobyt i swoją pozycję, tylko wręcz przeciwnie, rozpoczęła się grabież, wywóz myśli technicznej, demontaż firm i tak naprawdę zaoranie rzeczywiście wszystkiego, gdzie Polska i w ogóle cały region mógł konkurować z firmami zachodnimi. Pozwolono nam działać w takich sektorach mniej strategicznych po prostu, mniej strategicznych, które no, z punktu widzenia tego globalnego kapitału nie są tak istotne, ale no każdy, kto chociaż wie, co się działo w latach 90., jak konsekwentnie niszczony był polski przemysł, który naprawdę myśmy z PRL-u wyszliśmy z wieloma polskimi markami, które autentycznie robiły dobre produkty, które może często gorzej wyglądały, nie były tak ładne, nie były tak kolorowe, ale tam był albo bardzo duży potencjał rzeczywiście rozwoju własnej myśli technicznej, własnych technologii. I bardzo często te firmy były przez Zachód przejmowane tylko po to, żeby wykraść całą dokumentację, wykraść patenty, wykraść myśl techniczną, zburzyć i potem postawić tam market.
Serdecznie dziękuję Ci za naszą rozmowę. Wierzę, że będziemy mogli się spotkać po raz kolejny, bo myślę, że tym takim jednym z najważniejszych elementów, który na poziomie jeszcze myślenia, które niestety bardzo mocno się zmienia, jest umiłowanie wolności dla przedsiębiorców. I o tym umiłowaniu wolności mam nadzieję, że uda nam się porozmawiać. A ja, drodzy Państwo, serdecznie dziękuję, bo to nasze dzisiejsze spotkanie jest oczywiście jednym z elementów działania, które ma za zadanie stworzyć ogromną grupę. Grupę ludzi, którzy chcą bronić naszej polskości, naszej tożsamości narodowej, cywilizacji łacińskiej i którzy wierzą we własność prywatną i wolność, bo tym kieruje się właśnie nasze działanie w ramach ruchu Chcemy mieć wpływ. I zapraszamy Państwa 21 listopada na nasze wydarzenie. A ja serdecznie Państwu dziękuję. Dziękuję bardzo Pani doktor i do zobaczenia.